Słyszysz to? Ej, ty USK! To nie żart. To oficjalna linia. Wyszedł w garniturze, twarz jak z plastiku, rudy frajer! Powiedział bez mrugnięcia, prosto do publiki: jak oni nie oddadzą, to my zapłacimy. Logika chyba nie, kurwa Donald, czy cię popierdoliło? Jak to brzmi normalnie, w kraju po wojnie? Ofiara ma płacić, bo sprawcy wygodniej. Historia krzyczy, a oni milczą. Prawda pod dywan, narracja pod klucz! Kurwy syn! Rachunek z niczego, podpis bez wstydu. Mówią rozsądek, ja słyszę kpinę z ludzi. Co jest, kurwa? Jak nie odda złodziej, to okradnij siebie. Tak się tłumaczy zdradę w białych rękawiczkach. To nie pomyłka języka, to linia myślenia, że naród to konto do opróżnienia. Nie pytaj o zdanie, nie rób problemu, bo tak jest dojrzale. Według systemu dojrzale to pamiętać, kto niszczył domy. Dojrzale to nie sprzedawać brata, a ty mówisz spokojnie w świetle kamer, że rodak brat ma płacić nie swoją karę. Rachunek z niczego, podpis bez wstydu. Mówią rozsądek, ja słyszę kpinę z ludzi. Kurwy! Jak nie odda złodziej, to okradnij siebie. Tak się tłumaczy zdradę w białych rękawiczkach. To nie jest błąd. To jest wybór. I ludzie to słyszą. Ej, Tusk, wypierdalaj! My pamiętamy, panie Tusk! I nie zapłacimy za cudze winy!